I witam w kolejnym odcinku z Half-Life'a dwa. Kontynuujemy sobie naszą drogę przez kanały. Yy, Jestem skierowany w tą stronę, więc chyba... Chyba trzeba było iść tak. Kilka dni odcinka nie było. O! No ale cóż. Yy, tak mocno opierdzielałem jednego z pracowników w robocie, że od razu zdarłem sobie gardło. No jak już poszło gardło, no to od razu temperatura, wiadomo, z nosa wszystko leci. No już mnie rozłożyło na trzy dni. Jeszcze dodatkowo gdzieś tam problemy z brzuchem. No i, no i co? No i wróciłem, <laughs> hehe. Dobra, on sobie poradzi, kurwa, ja nie muszę strzelać w niego. Siema.
Hey! You're Freeman, aren't you?
Tak, jestem.
We got word you were coming. You got here at a bad time.
Black Mesa East to Station six. Do you read? Doctor Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Repeat, Gordon Freeman has returned. It is critical he reaches Black Mesa East.
Better get going now.
Dobra, nie ma problemu. Idziemy sobie. Jest wybuchowe? Nie. Idziemy dalej. W tych skrzyneczkach raczej nic nie będzie. O, jak widzę. Dobra. Kurwiu. Idź se. Gdzie jest ten jeden? Się zakopał na chwilę. Czy ja mogę z prawego strzelać? No, mogę, ale mi to nie da. E! Get out of here. Give me back. Nie ma wychodzenia. Ty, a może on to rozwali? Nie. Przykro mi, kolego. Co? Ej, ja chcę wrócić. Ten chyba na dach wskoczył w ogóle. Kurwa, się odbijają. Nie ma. <clears throat> Są zombie. Którym się zapisywało? F sześć, okej. Będą wstawać. Nie ma kurwa rzucania we mnie beczką, nie denerwuj mnie. Coś napierdala się. Ała, ała! Nie mogę przejść. Ty, chrupło mnie coś. Ciekawe.
Łatwo wszystko. Kończy mi się amunicja, super. Ty, ale ja przeszedłem kółko. Aha. Um. Dobra, idźmy tędy na chwilę. Jakaś dźwięka by musiała być. Prawdopodobnie. Żeby to wyłączyć. Kurwa, jebło mnie. Jest kabel, wait. Mhm. Aha, ja tu muszę... Hmm. Ty, a mogę to... Może mnie przestać napierdalać ten prąd? No to mnie przestał napierdalać. No bo tędy nie przelezę, nie? Um, jakieś kable? Coś jest pełne. Mhm. Kurwa, jak ja mam tędy przejść? Tak, żeby było dobrze. To będę teraz kurwa motał, nie? Eee... Dobra, weźmy se to. Tak na wszelki. Co, na to mam wskoczyć? Dobrze by było. To jest dalej prąd. Eee... A ja po prostu mogę tędy przejść, tak? No to zajebiście. Can you die? Się zakopały, ten se lewituje, dobra. Ja się kurwa pokręciłem, potraciłem życie. Nie było mnie tu. Dzień dobry. Witam. Jak tam? Co tam?
Hey, Doctor Freeman. I've been hoping you'd show up. Got this airboat all gassed up and ready to go.
Super.
It's gonna be tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it.
Nie ma problemu.
You'll find more help up at Station seven. Just a few bends up the river. It's the old red barn.
Otworzysz mi? Dziękuję.
You'd better get going now.
Aha. Dobra, płyniemy.
To jest jedna z gorszych sekcji w mojej osobistej opinii. Z racji na to... O, to skręciłem w lewo, nie? To jest jedna z gorszych sekcji, dlatego że tu się co chwilę właściwie można zatrzymywać, nie? Kurwa, no co on robi? Ja skręcam w lewo. Widzicie to? A w drugą stronę też tak to działa? Dlaczego jakby? O co, o co chodzi? Ja nie jestem najlepszym człowiekiem do prowadzenia pojazdów ogólnie, ale dzieją się rzeczy, których po prostu kurwa nie rozumiem, nie? Dobra, przejedziemy sobie tak. Kurwa, obraca mnie, fikołki robi, trzysta sześćdziesiąt zrobi zaraz. Dobra, podnosimy. No i to jest tak o, płyniemy dziesięć metrów, tylko po to, żeby się za chwilę zatrzymać. Jest jakiś point of interest. O, dzień dobry. Ale po co jest ten przystanek? Po, po co jest to zatrzymanie się tutaj? Nie mogło być to otwarte na przykład? Po co się kurwa z tym bawić? Jeżeli ja i tak za chwilę będę musiał znowu wsiadać i płynąć. No zmarnowaliśmy pół minuty, tak? Jest to... Nie rozumiem po prostu. Po co robić takie coś, jeżeli ja się będę musiał i tak co chwilę zatrzymywać? No i mamy kolejny punkt zainteresowania i oczywiście się tu zatrzymamy. Hmm. Jeszcze wysiadł nie po tej stronie, co bym chciał, ale trudno, to się może zdarzyć. Mamy kolejny punkt, w którym oczywiście, że gracz się zatrzyma. Okej, tu są zombiaczki. Rzucą, se rzucą jakąś rzeczą. I tak na dobrą sprawę nic nam to nie daje. Tu mamy znowu te zwłoki. U, o!
Station twelve, come in. Station twelve, do you read?
No nie ma nikogo, bo dwa headcraby ich zabiły. Jak wejdziemy sobie na górę, bo tu też tak na dobrą sprawę nic nie ma, nie? O, wow, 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 wow. Oprócz... D Ty kurwa. Dobra. Y nie wiem, jak ja pokonałem tą odległość, w jakim tempie. No ale tak czy siak.
A. O. Mamy trochę zasobów, niby fajnie. No ale jak... Kurwa. No puść się! Dobra, trudno. Ła. No niby fajnie, nie? Tylko problem polega na tym, że robię postój, który... Okej, no lokalizator Lamba. Nie wiem, czy zrobiłem. Nie, nawet nie zdążyłem przeczytać. No trochę se ponarzekam na tą sekcję, bo, bo jest po prostu źle zaprojektowana. Bo oczywiście ja się nie muszę tam zatrzymywać, to jest opcjonalne. No ale jeżeli mi dają taką opcję, dlaczegoż miałbym z tego nie skorzystać? O, tu mi kolega zrzucił paczuszkę kolejną. No i okej. I mamy zagadkę środowiskową, tak? Czyli e, podniesienie rampy. Dwie mi starczą? No nie powiedziałbym. Ale też nie widzę, żeby było coś więcej. Może tylko dwie starczą. Weźcie, wypierdalajcie mi stąd. No bo co? No nic więcej tu nie ma. Czyli jest już kolejny postój, gdzie ja mógłbym sobie elegancko przejechać. O, tu jest to jeszcze znajdźka. No ale czy jest to potrzebne? No powiedziałbym, że... O. Że no tak no, nie do końca. No okej, fajnie, że zagadka środowiskowa jest, tylko że... To jest kolejny postój, który jest niepotrzebny po prostu. Teraz to już na pewno przeskoczę. No jak nie przeskoczę, to nie wiem. Trzeba wziąć rozpęd, pach, pach. Zrobimy sobie nawrótkę, stryk. To się nie będziemy zatrzymywać, bo ja jestem dobrym kierowcą oczywiście. Jedziemy jak czady totalne, rozpędzeni w stronę słońca. No i wyskoczyliśmy. Od razu hita dostaliśmy, do wody wpadliśmy. Podrzuca nas, fikołki robi. Jest helikopter. No ale jedziemy sobie dalej, nie?
No co, no i niby strzelają, ale ja po prostu pojadę dalej. Bo póki co nas broni, znaczy goni Civil Protection. O, tu coś jest, kurwa. Takiego, że muszę se nawrócić. Bo nie było to z mojej perspektywy widoczne po prostu. No ale to nie jest problem, nie? Przelecimy sobie, o. Tam jest, no ja jestem tam. Odbijam się niepotrzebnie. Mogę sobie zniszczyć to. Fajnie, że mi dają to zniszczyć. Są barnakle. Tylko że no, wymienicie ich to była formalność. <clears throat> Jest, wbrew pozorom jest zbyt mało dynamiczna ta sekcja. Jest za dużo postojów i za mało takiego walnięcia. No, mamy tą łódkę i se płyniemy. O, tu jakieś strzały idą. Oczywiście nas nie trafią. Dalej mnie nie trafi, bo jestem fast as fucking boy. No i co? Tu jest zawrótka. Wyskakujemy. Bierzemy sobie S M G. Oczywiście Saving Breivik. Ty kolego, ale kultury. Po co do mnie strzelasz? Hello? Nie, no niemożliwe, żeby tu tak cicho było.
We now have direct confirmation of a disruptor in our midst, one who has acquired an almost messianic reputation in the minds of certain citizens.
Okej, poczekamy sobie tam chwilę.
His figure is synonymous with the darkest urges of instinct, ignorance, and decay. Some of the worst excesses of the Black Mesa incident have been laid directly at his feet. And yet, unsophisticated minds continue to imbue him with romantic power, giving him such dangerous poetic labels as the one free man, the opener of the way. Let me remind all citizens of the dangers of magical thinking. We have scarcely begun to climb from the dark pit of our species' evolution. Let us not slide backward into oblivion, just as we have finally begun to see the light. If you see this so-called free man, report him. Civic deeds do not go unrewarded, and contrariwise, complicity with his cause will not go unpunished. Be wise. Be safe.
Jest Civil Protection. Słyszę, jak pierdolą przez radio.
Dostaliśmy granaty. Są pojazdy. Mamy czas, że tak powiem. Tu wieżyczki były. Przynajmniej tak mi się wydawało. Dawaj te granaty. Nie mogę sobie tego wyrwać. Szkoda. Ty kurwo. Hyc! Zamk... Nie mogę zamknąć drzwi. Aha. Dobra. Nie tak. Chłop plecami drzwi otwiera, kurwa. Co mnie strzela tu? Kurwa, na reloadzie jestem. Eee. Dobra. To jest ok, tu jest ok. Idziemy w górę. Był kolega jakiś, ale... Zbiegniemy sobie. Tu się coś dzieje? Nie. To wyjdziemy. Tak? Jak ja mam się przedostać tutaj? Eee, mm. No nie, tu za bardzo nic nie ma. O, ale amunicję jakąś zyskałem, fajnie.
Aha. Dobra. Rozumiem. I co? Pewnie jak ja tu przyjdę, kurwa. Panowie. Pyr, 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 pyr. Ktoś tu jeszcze coś chce ode mnie? Nie? To zajebiście. Nazbieramy sobie wszystkiego. Kurwa. Wypierdalać. Aha. Aha. O kurwa. Na przykład kurwa nie umrzeć. Leczonko jakieś, coś tego? No i fajnie, czterdzieści życia to już można coś porobić. To jest kurwa E! Coś... Dobra, save'ik, brave'ik i lecimy dalej. Nie. Tu jest jakieś coś, tu coś porozwalane, oczywiście. Tu od razu leczonko weszło. Fajnie, fajnie. Znowu jakieś strzały. Ci nie trafią oczywiście. Do widzenia. Ten nie miał farta. Śmiało przyznać. Do widzenia. Boczkiem sobie lecimy elegancko. Panowie, do widzenia. Powiedziałem kurwa raz. Macie zamiar do mnie napierdalać? Ojojoj! Ojojoj, ojoj, ojoj, oj. Przypaliło mi dupkę. Kręci w prawo. Kurwa, autami we mnie rzucają. Co wy robicie? Dziękuję. Spierdalaj, spierdalaj. Dobra. Sejwik szybki. Są reflektory. Nie wiadomo po co kurwa w kanałach są zamontowane. <clears throat> No ale są? No to są. Jest taka chwila zwolnienia. Zrobić fikołka. A. Dobry. Odszukaj wszystkie skrytki w Lamba. No spoko. Eee, tu nie wejdę, tu też nie wylezę. Lecimy dalej. Po prostu. Jedziemy sobie dalej, do przodu. Tak? Zamknę bramę, od razu skręcamy, bo ja wiem, że nie zdążę. No ja mam nie wejść. Wejdę, wejdę. O, rewolwero pistolero. Ale kurwa głowę dostał ten ostatni. Aż mi się go szkoda zrobiło. Dalej będziemy z karabinem się posługiwać, bo... Znaczy z karabinem. Z M P pięć albo M P siedem. Do widzenia. Kurwa, to jest ten helikopter. Aha, dobra. Trzeba przesprintować. Do widzenia. Wypierdalaj. E, co tu trzeba zrobić? Tu się cofnąłem chyba, nie? Tak. Tu przestanie strzelać, okej. Pach. A, tu jest przejście. Kurwa, nie próbuj. Full auto jakieś puściło. Tu już mnie nie złapią. Pach, pach. Men... Wow, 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 get out of here, kurwa. Pierdalaj. Też. siedemdziesiąt trzy reloady na godzinę.
Normalnie, tak o. Mówcie mi Derewix. Najszybsza ręka, kurwa, na tym YouTubie polskim. Dobra, trzeba tu wyjść jakoś na górę. Ja w sumie widzę, mogę się jeszcze dozbierać. Fajnie, tego nigdy za wiele. Kurwa, oni tam na wszystkim znają. Ty, ale coś jeszcze my... O ty kurwa. Wypierdalać. Pach. Łatwiutko. Siup. Siup. Jestem szybszy, kurwa, niż oni. Gościu. Ej, ej, ej! Ty, kurwa, co sobie wyobrażasz? Dobra, go. Ty, no w każdym miejscu mnie trafia. Pach. Pach. Do wieży. Dzień dobry. Szalony, jak to mówią. Gdzie on jest, kurwa? Wyjebę mu zaraz. Nie ma, kurwa, uciekania przede mną. No i to był ostatni raz. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra. Tak bym go tu nie zestrzelił. Tu sobie otwieram brama. Teraz trzeba przyjść w drugą stronę, kurwa. Czy nie? W sumie nie. Nawet nie mam tam co zbierać, jak to mówią, nie? Na dzień dzisiejszy. Ale ja pierdolę. <laughs> O Boże. Ale myślę, że tą bramą sobie przepłyniemy w kolejnym odcinku. Także ja dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Revix, wy byliście wy i życzę wam miłego dnia.